Dziewiątka. Dzisiaj chciałem pogadać o dziewiątce i o, o dziewiątce. Czym jest dziewiątka? Dlaczego dziewiątka? Co to jest dziewiątka? Dziewięć, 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 dziewięć. Przychodzi mi dziewiątka. Pojawia się w różnych miejscach dziewiątka. I co to ona oznacza? Jakie przychodzą do mnie przemyślenia odnośnie numerologicznej dziewiątki? Przychodzi do mnie taki przekaz ogólny do etapów cyklu, że jeżeli jesteśmy w jakimś, na jakimś etapie cyklu, który gdzieś w naszej przestrzeni jesteśmy w stanie opisać numerologicznie, trochę według schematu, który, który opisałem w pierwszym odcinku, czyli gdzieś idziemy sobie od zera do dziewiątki, to przeżywanie jakiegoś etapu polega na tym, że jesteśmy w nim, a nie w etapie poprzednim lub w etapie następnym. I wydaje mi się, że może być tak, i mówię to z własnej perspektywy, czy może raczej z przemyśleń dotyczących tego, jak ja czasem traktuję rzeczywistość, że skoro już czuję, że jestem w dziewiątce, to gdzieś chciałbym tą dziewiątkę przeskoczyć. A ta dziewiątka jest ważna. Dziewiątka kojarzy mi się z pewnymi zakończeniami, zamknięciami, domknięciami. I o, o ile ja w tym pierwszym odcinku wiele, wiele cyfr opisałem bardzo krótko, bardzo tak tylko hasłowo i wydaje się, że jakby, jakby mnie w jakimś sensie ignorował może, No to właśnie ważne jest to, że ja mm, tylko w pewnym sensie jakoś tak hasłowo je opisuję. Natomiast mm, to nie jest tak, że ignoruję ich znaczenie, a może, może inaczej. Pewnie są takie sytuacje, w których chciałbym przeskoczyć dziewiątkę. No bo już okej, już wiemy, już, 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 już czuję, że coś się kończy, więc jakby chciałbym już doświadczać tego, tego zera, tej jedynki, już, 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 już to co nowe, już bardzo chciałbym tam być. A okazuje się, że jeżeli ja nie skupię się na dziewiątce, czyli nie skupię się na domknięciu tego, co stare, do, do, dokończę to w sposób godny, w sposób słuszny, taki, który ja czuję, że powinno tak być. Bo już się zajawiłem na to, na to zero, już jestem trochę w tej energii zera, już trochę jestem do tej jedynki, lgnę i, i, i już, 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 już pragnę to przeżywać. To okazuje się, że zabieram ze starego cyklu te rzeczy, których nie domknąłem i nie, nie zakończyłem. Zabieram jakąś nieprzeżytą żałobę, na przykład. Zabieram, mówiąc obrazowo, śmieci z poprzedniego cyklu. To tak jakby zacząć zmianę w gastronomii nową i mieć pełne śmietniki. No nie pójdzie nam to dobrze. No nie pójdzie nam to dobrze. To tak jak zbyt bardzo być już do przodu i nie domknąć rzeczy, które wymagają domknięcia. Nie przeżyć emocji związanych z zakończeniem pewnego etapu. Nie przeżyć ich w pełni. Do, doświadczyć tego, co jest ważne, dlatego, żeby zamknąć pewien etap. Rozliczyć się z nim w prawdzie, w, w takim, w takim poczuciu mm, godności tego, co przeżywałem do tej pory. Jeżeli ja widzę, że coś w moim życiu było nie takie, bo dziewiątka pokazuje nam, ej, to, to już jest nie to. To dajże temu szacunek, bo to było to przez długi czas. Przez cały poprzedni cykl to było to. To było dobre w tym cyklu, ważne. I dzisiaj z perspektywy tego, że widzisz, że to już ci nie służy, nie oznacza, że to było od początku do końca złe.
Pozwól sobie przeżyć to, że, że się rozstajesz, rozstajesz z czymś, co było w twoim życiu istotną częścią. Pozwól sobie na to, żeby przeżyć żałobę, żeby posprzątać z szacunkiem. Z szacunkiem. Bo mówię to z własnego doświadczenia. Jak próbujesz przeskoczyć dziewiątkę, nie, nie, nie dokończysz w pełni dziewiątki, to kolejny cykl będzie mniej owocny. Bo, ma, bo jesteś zapchany, masz pełne śmietniki, niedo, niedoprzeżyte emocje, niedokończone sprawy, które, które wymagają dokończenia po prostu. Jak ich dzisiaj nie dokończysz i dasz sobie iluzję rozpoczęcia nowego i sobie powiesz, uff, uwolniłem się. Zrobisz ten krok jakiś, ale nie przeżyjesz tego w pełni, nie dasz temu szacunku temu, co się wydarzyło w przeszłości, to cię to dogoni. No takim to jest. To cię to dogoni. Nie, nie możesz się odciąć od tego, co było w taki sposób, znaczy czasem jest tak, że pewne decyzje trzeba podjąć. No jakieś znaczące, duże kroki, ważne. Rozstania, przeprowadzki, zmiana pracy. To są trudne decyzje. Takie dziewiątkowe. Ale ważne jest to, żeby, żeby to się odbyło z szacunkiem do tej przestrzeni, którą opuszczamy. Jeżeli ja opuszczam jakieś miejsce i, i nie, nie doprzeżyłem tego tak, jak powinienem, tak jak chciałbym, tak jak czuję, że to by było dobre, bo ja już się zafiksowałem na to nowe. Trochę spychając te trudne rzeczy, które mi się pojawiają, no bo trochę tęsknię. Dobra, idę do nowego. A! Nie pozwól sobie na to, że tęsknisz do tego starego, mimo że wiesz, że ci to nie służy. Bo pozwól sobie na to, żeby wyrazić gniew temu staremu, jeżeli nie wyraziłeś tego gniewu wcześniej. Sobie, przed sobą. Dokończ sprawy. Dokończ sprawy. Jak odchodzisz z pracy, dokończ sprawy. Jak odchodzisz z relacji, dokończ sprawy. Wszystkiego w perfekt nie, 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 nie zostawisz, ale doskonale wiesz, jak chciałbyś to zakończyć. Jakbyś się czuł sam ze sobą dobrze, jak to będzie zakończone w ten, a nie inny sposób. Daj sobie na to czas, daj sobie do tego prawo.
Przyjdzie czas na zero, na entuzjazm, na jedynkę, na działanie. Przyjdzie na to czas. Kiedy będzie na to czas, to będzie na to czas. I oczywiście to jest płynne. Jest trochę tego entuzjazmu już. Ale ważne jest to dokończenie. Nie przeskakuj nad dziewiątką, bo cię to dziewiątka dopadnie. Jeszcze a propos dziewiątki przychodzi mi taka myśl, że dokończenie cyklu, oddanie temu, co było, szacunku, przeżycie w pełni tego, co się właśnie kończy i uszanowanie tego jest w zasadzie mm, elementem koniecznym do rozpoczęcia nowego cyklu. Im więcej, im bardziej odpuścimy to, co było w starym cyklu, im bardziej to oddamy, uwolnimy się od tego, z szacunkiem uznamy to. Im bardziej to uznamy, a jednocześnie im więcej tego uznamy, że to, co było, było. I nie zaprzeczymy zbyt wielu rzeczom, które się wydarzyły w nas, czy w naszej przestrzeni, które nie były już z naszej obecnej świadomości dobre, bo się do tego to sprowadza. Czyli jeżeli uznajemy coś, co było, dajemy temu uznanie i szacunek, to wtedy to może odejść od nas, czyli uwo- uwolni się to. My się uwolnimy od tego. Przestanie nam to ciążyć. Przestanie nam to ciążyć po prostu. I teraz im więcej szacunku temu oddamy, im bardziej się uwolnimy od większej ilości aspektów, które były z nami, tym ten nowy cykl będzie nowszy, w sensie popełnimy mniej tych samych błędów, co poprzednio. Bo ten nowy cykl, jeżeli to będzie cykl w jakimś aspekcie, konkretnym, to ten nowy cykl jakoś będzie zawierał tych samych nas. Więc coś z przeszłości jakoś przeniesiemy, to doświadczenie, które mieliśmy z poprzedniego cyklu. Natomiast im więcej zostawimy, tym ten cykl będzie świeższy, nowszy, pełniejszy, tym większy rozwój nastąpi. Możemy zmienić pracę z jednej na drugą i w tej drugiej pracy może być w wielu aspektach i globalnie dużo lepiej, dużo bardziej satysfakcjonująco, dużo więcej yy, satysfakcji, dużo więcej pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. A może być tego tylko trochę więcej, bo oddaliśmy trochę mniej, a trochę ze sobą zatrzymaliśmy. Ten nowy cykl i tak się pojawi, i tak będzie dla nas rozwojem, ale im, im pełniej przeżyjemy tą dziewiątkę, tym ten rozwój będzie pełniejszy. Ten rozwój będzie większy, no, no, bardziej skorzystamy z tego nowego cyklu. I to tyle o dziewiątce. Dajcie znać, co wy uważacie na temat tego etapu cyklu i jak się zapatrujecie na to, o czym mówiłem. Jakie są wasze doświadczenia z zakańczaniem, ze sprzątaniem, z przeżywaniem do końca rzeczy. Dajcie znać w komentarzu, napiszcie maila i dziękuję, że jesteście.